To znowu my. Znaleźliśmy, coś mnie ugryzło w nogę.
A ja nie wiem, co się dzieje i świeci się na mnie. Dobra. Nie wiem.
Nie, wie, nie wiemy, gdzie jesteśmy. Wszędzie są kawałki samolotu i rzeczy od samolotu. Ta dżungla...
Nokia mi nie działa.
Ta, nie działają nam telefony, nic.
No. Czekaj, zobaczę, zobaczę, czy Nokia mi działa.
Słyszałeś, co tam jest?
O kurde!
Nie, naprawdę.
Ej, nie możemy tam iść. Czy myślisz, że to jest Jumanji?
Nie wiem, może.
Nie. Musimy się jakoś wspiąć na to drzewo.
Musimy znaleźć, nie, musimy znaleźć mapę.
Tak.
Ona gdzieś tutaj musi leżeć.
Mapa Jumanji.
Deszcz cały czas pada.
I...
Jeżeli przeżyjemy, to będziemy wdzięczni.
Tak.
Wdzięczni Bogu.
Widzę.
Świecące, palące się rzeczy samolotu.
Nie dają nam oddychać, ale jakoś
Ale śmierdzi tym dymem. <coughs>
pokrzyw jest bardzo dużo, więc jesteśmy...
Nie wiemy, gdzie iść.
No. Kurde.
Słyszałem coś. Biegnij!
Szybko!
O, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem. Patrz, tam jest krzesło.
Z samolotu wszystko.
Kurde, a tuż i ja. Nie wiem, co się dzieje.
Wszystko.
Cały czas się patrzę za, za, za siebie, czy nie ma Jumanji.
Pistolet.
Gdzie?
Pistolet.
Stój, podnieś go. Ja będę, ja będę cię osłaniał.
Okej.
Ja.
Jesteśmy gotowi. A! O, o, dzika pokrzywa. O.
Pokaż ten pistolet. Gdzie on jest?
Dobra, kończymy, bo mamy bardzo małą baterię.
Tak.
I nie będzie...
I znaleźliśmy pistolet.
A! Znowu! A!
Nie. Jumanji.
Nie będziemy marnować baterii.
I teraz. Teraz biegniemy. Kurde, Jumanji za nami biegnie!
Cicho, cicho, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Uciekaj! Uciekaj!